Dzisiaj jestem bardzo smutny. Wypłakałem morze łez. Ból i tęsknota przeszywają całą stolicę. Okruchy Sahara to dokument, który zdradza tragiczną prawdę o naszym warszawskim bohaterze. Romantycznym i niespełnionym. Sahar, jesteśmy z tobą, ale nie zmuszaj się, jeśli się do tego nie nadajesz, bo będziesz wyglądał jak ktoś, kto na siłę chce zostać prezydentem. Nie warto.
Czuję, że straciłem swoje największe marzenie. Gdzieś kiedyś popełniłem błąd i teraz nie mogę być już tancerzem.
Kielce lubią podtrzymać nas w niepewności. Nie znalazłem nowych filmów przed wejściem do studia, podczas gdy inne drużyny dawno już coś wyświetlają. Może w Kielcach jest inna strefa czasowa i jeszcze śpią? Nie wiem. Dajcie jakiś film, jak już wstaniecie, ok? W Poznaniu jakby marazm. Niby filmy są, ale jak się je ogląda, to jakbym patrzył na zgaszony telewizor. Ani to porywające, ani śmieszne za bardzo, ani ciekawe. Przyznam się, że nie wiem, co to są bebły występujące w tytułach waszych filmów. Ale to w jakiś sposób opisuje wasze najnowsze dokonania. Bebły, bebły, bebły. Tak.
Wszyscy nas kochają na trasie.
To jest radyjko, więc możemy to wyjebać. Mamy zmienić kanał.
Pokaż tam Państwu stronę naszą.
Katowice echem przeszłości zapodają jeszcze kisiel, ale są też inne filmiki. I tak. Szalony Superman z radiem pod pachą w roli kamikadze, wyjaśnienie mrocznej tajemnicy zaginionej palmy oraz miks niezwiązanych ze sobą bzdur uwiecznionych na taśmie. Do kompletu jeszcze niemieckie disco polo dla prawdziwych melomanów oraz ulicznych maratończyków.
Wir werden stündlich immer mehr. Da hilft euch keine Gegenwehr. Jetzt machen wir noch ein Fass auf. Und der Tag nimmt seinen Lauf. Wow! Wir saufen alle Fässer aus.
Przypominam, że dzisiaj ukaże się relacja z wielkiej gali boksu zorganizowanej w Katowicach pod sztandarem Crunchips. I ostatnia sprawa. Jesteśmy prawie na finiszu Akademików 2010.pl. A rzesza widzów narasta w zastraszającym tempie. Nie wygrać, albo nawet przegrać, to żaden wstyd. Ale położyć się wentylem do góry na ostatniej prostej, tylko dlatego, że się nie wygrywa, to trochę słabe. Zapraszam więc do honorowej rywalizacji w ostatnim tygodniu. Cały kraj nas ogląda. Do broni!